Czy są pytania od dziennikarzy?
Ja mam nadzieję, że Państwo pozwolicie, że się chociaż w kilku słowach odniosę do tego, no bo
Od dziennikarzy.
To jest nasza konferencja.
każdy z Państwa...
Konferencja. To jest nasza konferencja.
Panie Kubicki, czy Państwo pozwolicie jako dziennikarze, że odniosę się, no bo tak uważam, że byłem wywoływany.
Proszę tam usiąść, proszę usiąść, to jest nasza konferencja.
Ale na korytarzu, panie Ja, moi Państwo,
To jest nasza, przepraszam, przepraszam, to jest nasza konferencja. Przepraszam, to jest nasza konferencja. Proszę tam usiąść w boczku.
jeżeli pozwolicie, w kilku słowach chciałbym się jednak odnieść do tego,
Zakończyć. I media też. Tak, tak.
Pan marszałek wczoraj czekał.
Ale to
Pani marszałek, niech pani zostanie, chociaż sekundę.
Tam, proszę Państwa, bardzo przepraszam,
Nie chce pani rozmawiać ze mną, nawet tutaj odbiera mi głos.
proszę nie przerywać, ja jestem gospodarzem, nie odbieram panu głosu.
Ale moi państwo,
Proszę Państwa, dzisiaj o godzinie 14 odbywa się Lubuska Rada Samorządowa.
ja mam nadzieję, że chociaż mi pani zostanie.
Zapraszam pana prezydenta, zapraszam pana, proszę dać mi, a bo się mówiłam o pana kulturze, ja się nie boję.
Niech pani posłucha. Boi się pani tego, co mam do powiedzenia? Boi się pani tego, co mam do powiedzenia? No to niech pani posłucha. No ale ta kultura pokazuje jedno. Ja chciałem wielokrotnie państwo do mnie
Proszę sobie zorganizować konferencję prasową.
z chęcią, proszę Państwa, będziemy uczestniczyć w konferencji pana prezydenta Kubickiego.
zabieraliście głos.
Mamy nadzieję, że ją zorganizuje i zaprosi nas i z chęcią będziemy wymieniać poglądy.
Ja przyszedłem tutaj.
Także dziękujemy Państwu, życzymy wszystkiego dobrego i kłaniamy się.
Ja może w kilku zdaniach.
Do widzenia.
Ja może, jak państwo widzicie, tak wygląda współpraca z Urzędem Marszałkowskim. Wielokrotnie dzisiaj byłem wywoływany do odpowiedzi. Jakoś nikt z tych państwa nie oczekiwał odpowiedzi na te pytania. Więc to pokazuje standard pracy Zarządu Województwa Lubuskiego. Nie chce rozmawiać z samorządowcami. Ucieka pani marszałek, ucieka przed prawdą. I to jest najgorsze. Byłem przekonany, że tak jak wczoraj pan marszałek Jabłoński miał prawo swobodnej wypowiedzi na sesji Rady Miasta, ja również będę miał dzisiaj na takie same prawo zabrania głosu. Jak państwo widzicie, Platforma nie jest zainteresowana rozmawianiem z nikim. Platforma chce rozmawiać sama z sobą. A nie wiem, czy państwo wiecie, wczoraj w ratuszu zielonogórskim stał się cud. Wczoraj zawiązała się koalicja PiSu i Platformy. Wszyscy radni zagłosowali za apelem do pani marszałek, aby nie okradała mieszkańców Zielonej Góry, aby nie okradała mieszkańców województwa lubuskiego. Wszyscy. Pani marszałek może mi nie wierzyć, może nie wierzyć radnym PiSu, ale niech uwierzy swoim radnym. Ja przytoczę słowa apelu. Apelu, który został poparty przez Platformę Obywatelską, przez ludzi Donalda Tuska. Szanowna pani marszałek, odebranie ludziom tak znacznej kwoty pieniędzy, w przypadku Zielonej Góry to jest 150 milionów złotych, przeznaczonej na rozwój obszarów, które zamieszkują, z pewnością negatywnie odbije się na jakości życia mieszkańców. W warunkach szalejącego kryzysu gospodarczego, wzrastającej inflacji i niepewności na rynku doprowadzi to do recesji, zapóźnień rozwojowych, które trudno będzie nadrobić.
Decyzja pani marszałek jest prostą drogą do upadku wielu firm działających w naszym województwie i wzrostu bezrobocia. Proszę zrozumieć, że te środki są po prostu dla wielu samorządów nadzieją na skuteczne przezwyciężenie obecnej, coraz trudniejszej sytuacji gospodarczej. Dlatego apelujemy do pani marszałek. Proszę nie zabijać naszych marzeń o rozwoju regionu lubuskiego i poprawie jakości życia jego mieszkańców. Za tym głosowali wczoraj radni Platformy Obywatelskiej. Za tym głosowali ludzie Donalda Tuska. Nie zgadzają się z tym, co robi pani marszałek. Pani marszałek nie chce z nikim rozmawiać. Nie pozwala nam zabrać głosu. Jest to strasznie przykre i żenujące, ale taki jest standard Platformy Obywatelskiej, która mówi, że chce rozmawiać z ludźmi i chce słuchać ludzi. Widocznie ja w rozumieniu Platformy nie spełniam tego standardu, że zasługuję w ogóle na rozmowę. Ale to pokazuje również, jaki jest stosunek Platformy do wszystkich mieszkańców województwa lubuskiego. Do wszystkich mieszkańców województwa lubuskiego. Dziękuję.
Apel był o 300 dla wszystkich. Tu kolegom 184 wystarcza, nie?
Oczywiście mogę jeszcze tylko jedno dodać, bo to jest też taka próba napuszczania samorządów małych na duży.
Tak.
Moi Państwo, my uważamy, że 300 euro ma dostać również ten Blezek, który nie dostał nic w poprzedniej perspektywie. Trzeba zadbać o te wszystkie małe miejscowości, ale jak widać pani marszałek woli zadbać tylko sama o siebie i o swoich kolegów, których zatrudnia setkami w Urzędzie Marszałkowskim. Dziękuję bardzo.